Wszystkiego najlepszego, Mario i Luigi. Super Mario Bros. Wydana na N E S-a gra, która na nowo zdefiniowała, czym w ogóle jest platformówka i która, pomimo czterech krzyżyków na karku, nadal uczy projektantów gier, jak powinien wyglądać dobry level design. Samouczek bez słów i magia rytmu rozgrywki, której nie da się podrobić. Plansza jeden jeden to punkt wyjścia dla niezliczonych analiz, wykładów i fanowskich rozpraw doktorskich. Zaprojektowana z chirurgiczną precyzją tak, by poprowadzić gracza za rękę, nie trzymając go za rękę. Pokazać mu świat gry bez przerywników, bez tutoriali, bez tekstów na pół ekranu. Po prostu puść gracza i pozwól mu się nauczyć. Dziś takie podejście to rzadkość. Super Mario Bros. Nie był tylko kolejną grą. Był sygnałem, że kryzys sprzed dwóch lat to przeszłość, że gry wideo przetrwają, że branża nie umrze z powodu słabych tytułów i złamanych obietnic. N E S rozszedł się w ponad sześćdziesięciu milionach egzemplarzy, gry na tę konsolę w pół miliarda kopii, a wśród nich król, czterdzieści milionów sprzedanych egzemplarzy. Super Mario Bros. Najpopularniejszy, prawdopodobnie najczęściej wspominany i najczęściej parodiowany tytuł ery ośmiobitowej. Ta gra nadal bawi, nadal inspiruje i nie trzeba do tego żadnych patchy, battle passów czy D L C-ków, bo dobra gra nie starzeje się nigdy. I dlatego